Jakie są kierunki w tej szkole?
Kształcimy w 5 kierunkach na poziomie technikum. No, sztandarowy nasz kierunek to technik żeglugi śródlądowej, technik pojazdów samochodowych, technik mechanik, technik informatyk i technik spawalnictwa to nasz nowy kierunek.
Czym szkoła wyróżnia się na tle innych szkół?
Myślę, że jesteśmy szkołą wyjątkową, która daje też możliwość uczniom rozwijania swoich pasji, chociażby dlatego, że mamy orkiestrę, do której przyjmujemy uczniów, nawet takich, którzy nie potrafią grać, a uczą się w orkiestrze. Często swoje życie później zawodowe z muzyką łączą. Organizujemy też różne wydarzenia, które uczniów zarażają pasjami, jakby rajdy szkolne i myślę, że to pozwala uczniom rozwijać swoje pasje, to co jest później chyba w życiu dorosłego człowieka bardzo ważne.
Jakie cykliczne wydarzenia odbywają się w tej szkole?
Cyklicznymi wydarzeniami w naszej szkole na pewno jest otwarcie sezonu nawigacyjnego. To jest takie wydarzenie, które organizujemy przed rozpoczęciem praktyk uczniów klas żeglugowych. Również rajdy szkolne, już 25 razy na takich rajdach górskich byliśmy i zwiedzaliśmy różne miejsca naszego kraju. No, ślubowanie klas pierwszych to jest też takie ważne wydarzenie w życiu naszej szkoły. Zawsze odbywa się na rynku z taką pełną galą, więc też obozy narciarskie cyklicznie, chociaż w tym roku mieliśmy problem, myślę, że po pandemii nie udało się nam zorganizować, ale przed zawsze co roku były organizowane.
Jakie ma Pani plany dla swojej szkoły w najbliższej przyszłości?
Plany na najbliższą przyszłość to jest zdobycie nowej jednostki pływającej dla uczniów klas żeglugowych. No i jesteśmy w trakcie, mam nadzieję, że się uda. Marzymy o nowoczesnej jednostce pływającej, która po prostu będzie taką przyszłością dla naszych uczniów.
Moimi ulubionymi przedmiotami szkolnymi są przedmioty zawodowe. Są to silniki pojazdów samochodowych oraz podwozia pojazdów samochodowych, gdyż jestem uczniem technikum Zespołu Szkół Żeglugi Śródlądowej, kierunek technik pojazdów samochodowych. Przedmioty te są dla mnie ważne i też dlatego wybrałem ten kierunek, bo jest to związane przede wszystkim z moimi zainteresowaniami, ale również te przedmioty są bardzo ciekawe. Nie ma w nich nudy, cały czas dowiadujemy się czegoś nowego, technika idzie cały czas do przodu.
Co do atmosfery w szkole, to na pewno można powiedzieć, że atmosfera jest super, dlatego że mamy dużo zajęć pozalekcyjnych, które nas też zbliżają do siebie.
Klasy są bardzo zgrane oraz szkoła, gdy wysyła nas na praktyki, w tym przypadku żeglugowe, spędzamy ze sobą miesiąc, więc też jesteśmy skazani na siebie, ale to jest bardzo integrujące i na pewno polepsza relacje klasy po powrocie do szkoły.
Jeżeli chodzi o zajęcia dodatkowe, myślę, że warto wspomnieć o naszej orkiestrze szkolnej. Przychodząc do niej, nie musimy mieć jakichś dodatkowych kompetencji i uzdolnień muzycznych, ponieważ wszystkiego jesteśmy uczeni tutaj na miejscu. Orkiestra jest prowadzona pod batutą pana Krzysztofa Ligenzy, który jest świetnym człowiekiem, daje dużo wsparcia i uczy nas, jak bawić się muzyką i przekazywać ją innym ludziom. Uważam, że działalność w takiej orkiestrze przynosi wiele korzyści dla nas samych. Możemy pokazać się na arenie międzynarodowej nie tylko przed małą grupą ludzi, ale również mamy przed sobą publiczności liczące naprawdę spore ilości, na przykład kilkadziesiąt tysięcy ludzi na arenie. Podróżujemy po świecie, wszystko myślę, że uczy nas takiej czerpania radości z życia oraz dodaje nam dużo odwagi.
Jeżeli chodzi o mój ulubiony przedmiot, to mogę powiedzieć bez zawahania historia. Jest to tak naprawdę przedmiot, czy też w ogóle dziedzina, która tak naprawdę mnie pasjonowała od małego. I nie będę ukrywał, jest to chyba według mnie jeden z najciekawszych przedmiotów w żegludze. Jeden z najciekawszych, też z powodu prowadzenia. Prowadzenia, w jaki sposób w ogóle ten przedmiot jest prowadzony przez nauczyciela. A też nie będę ukrywał, że planuję z tym przedmiotem związać swoją przyszłość. Choć, mimo że też jestem na informatyku. Bo też chciałem osobiście podkreślić, że informatyka jest też również ciekawym przedmiotem i też warto mieć jakiś dodatkowy zawód.
Wybrałem tą szkołę, ponieważ zawsze od małego już miałem styczność z wodą w pewnym sensie. W szkole mamy wiele zajęć, które pozwalają rozwijać nam nasze pasje. Oczywiście kierunek również jest niecodzienny i niespotykany w wielu częściach Polski. Uważam, że praktyki również dają nam wiele doświadczenia. Dzięki nim możemy rozwijać również nasze pasje i przyuczyć się do danego zawodu. Posiadamy również internat dla osób, które są z daleka. W internacie posiadamy dwuosobowe pokoje, aneksy, też prowadzimy różne zajęcia pozalekcyjne, na których również się integrujemy i świetnie się bawimy.
W żegludze mamy bardzo kompetentne grono pedagogiczne, począwszy od przedmiotów ścisłych, poprzez językowe, aż do zawodowych. Moją ulubioną nauczycielką jest pani Koryna Kubka-Gaj, która uczy mnie angielskiego, ale uczy również WOS-u.
Skończyła 5 kierunków studiów. Jest naprawdę bardzo ciepłą osobą i jeśli miałabym sobie wyobrażać, jak będę wyglądała w przyszłości, to właśnie tak. Podróżująca po świecie, uprawiająca sport. Dodatkowo <laughs> kolekcjonuje kule śnieżne, których ma aż ponad 100.